Funny Game.
Priwiet zriteli. A tak naprawdę to znaczy po rosyjsku to jest, znaczy po polsku to oznacza witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku Men of War'a widziałem, że wam się spodobał w pewnym sensie, yy, bo trzy łapki w dół. Ale reszta to w górę. Widziałem, że ale dużo osób obejrzało, więc postanowiłem to nagrać. Napiszcie, co byście chcieli, żeby się pojawiło na kanale. Yy, oprócz tego Halloween, którego napisała tylko jedna osoba, że nagrał live'a z Halloween. Znaczy, zapytałem, co na live'a nagrać, napisaliście, znaczy jedna osoba napisała Amongo. To może ktoś z was jeszcze coś napisze oprócz, Amo, oprócz Amongo. Może chce, czy chcecie na sto procent tego Amongo, czy też inne gry. Mówiłem w poprzednim odcinku. Minecrafta, jakieś gry horrorowe, mapy horrorowe, no Minecrafta, Garry's Moda, e, tego. Inne takie, jest też na taka gra Go Buster, znaczy Go Bus, nie, coś takiego jest, co nie? Jeżeli chcecie, to napiszcie. A my przechodzimy do gry. Mm, tak, tak długo, że gadałem, że aż ten. Dobra. Yy, czy jeszcze ten nagrywa się? Nagrywa się, bo chcę sprawdzić, czy się wszystko nagrywa. Yy, przyciszyłem trochę muzykę, żeby nie było, że za bardzo głośno, żeby to nie było. Ojeju, co mi piszecie? Dobra, poczekajcie widzowie. Co? Zaraz, bo ja nawet nie wiem, co mi przyszło. Coś mi, przyla- coś mi przyszło na Facebook i teraz mam takie zastanowienie się. Dobra. Wyjdziecie do krzaków. To dawno jest. Przecież. A, jeszcze muszę wyciszyć Messengera. Jeżeli będzie coś przychodziło, to ja wyciszę. Bo ostatnim razem to wiem, że przychodziło dużo, nie, nikt z was nie pisał, że narzekanie na to, ale wiem, że pewnie większość z was było na to n-, nie neg-, no w sumie negatywnie też, ale tak kurczę. Ale nie, o nie, jeszcze tutaj w, krz-, w krzakach mają zniszczone. Dobra widzowie, już jestem. E, powstał taki mały problem. <laughs> X D. Ja się z tego cały czas śmieję, ponieważ e, nie przez przypadek, tylko chodzi, że Przez moją chęć po prostu szybkiego wykonania y, tego, nie zorientowałem się, że za mną jest jakiś facet i rzuca granatem i mi się silnik wybuchł. A i zorientowałem się, że ale Aleksi jest w środku. Tak jeszcze. <coughs> Ojeju. <coughs> No tak, chory jeszcze jest. Znaczy przeziębiony, coś takiego. To jest najniebezpieczniejsze, co może istnieć człowiek. Zniszczyć. Zniszczyć, zniszczyć, zniszczyć. Bum! Nie ma. Bum! Widzicie, jak... Szkoda, że nie było ten, że musiałem to usunąć, ale jakie wybuchy były. Bum! I następne. Tylko nie chcę ryzykować, wjeżdżając w ten tłum ludzi, którzy tam są. Bo to jest ryzykowne. Kurczę, no nie, zaczynają pisać. No nie, nie gadaj, że ludzie już mi giną. No nie, ludzie mi poumierali. Dobra. Uznajmy, że spróbujemy to bez ludzi. Challenge bez ludzi. Nie damy się tak łatwo. Nie damy się. <coughs> Ojeju. Jest? Dobra. Ostrzelać? Nie ma. Nie mogą. Nie może nikt do mnie podejść. Żaden z ludzi, bo to jest niebezpieczne. Dobra. Jeszcze jeden... O, jeszcze jeden ten czołg, czy co to to jest? Wlazło. Niby się znam na drugiej wojnie światowej i na całej historii, choć może nie tak bardzo, ale znam się, bo lubię to. Gdzie lubię historię, no ale nie jestem takim bardzo dużym spe specem od c, pojazdów zbytnio właśnie. Znam się na historię, a na pojazdach zbytnio nie. Dobra, myślę, że tam jest troszeczkę oczyszczone, tu próbują strzelać, ale jakoś nie wychodzi im. Od tyłu bym ich wziął, ale tu jest za dużo ludzi.
Czy oni wyszli? Jest. Tak, wyszli. I próbują się zemścić, biegnąc tutaj i chowając się w okopach. Bum. Jak to nikt nie zginął? O nie, i teraz z tej strony będą. Dobra. Dosięgam tam? Czy nie? Za tym jest... Gdzieś tam jest człowiek poukryty. Ukryty jest. Tam jest. Kurczę. Oni z góry będą. Nie, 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 dziady z góry będą chcieli ostrzeliwać. Nie, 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 nie tą stroną. Nie. Oni uciekają, niektórzy ci ludzie. Tam jeden widzicie, że ucieka. Tam niektórzy stoją przy samochodzie, nie biegną. A jednak biegną. biegną. O ty... Kurczę, zaszedłbym go od tyłu, ale boję się, że ludzie ci właśnie podejdą pode mnie i mnie zabiją i tyle będzie. No bo patrzcie, bo tutaj jest ryzyko właśnie podejścia przez nich. Jeszcze jest, tu jeszcze. To jest jedynie do zniszczenia jeszcze. Jest zniszczone. Jeszcze coś jedzie? O kurczę. Jeżeli coś jeszcze jedzie, to zapomniałem chyba. Ojoj, ojoj, to będzie problem. Ojoj, co tu jedzie? Ojej, dwa czołgi. Ojoj, tego zapom- zapomniałem, że jeszcze były jakieś chyba dwa czołgi. Ojoj. Przejdźcie obok tego, to wtedy to wysadzę i powinno wybuchnąć. Przejedźcie, przejedźcie, przejedźcie. Kurczę, nie wybuchło. Kurczę, nie. I teraz zaczęli się rozpisywać, tak? Na jakiej grupie? Dobra, na tej grupie. O, zniszczone. A to dół wysadziłem im. X D. Ty, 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 skubana, gdzie ty uciekasz? Ty dołem chcesz gdzieś uciec? Co to, co to za... A nie, górą po prostu chcesz mnie ostrzelać. Okej, dobra, rozumiem cię. To też jest sensowny pomysł.
Misza, y, niszczenie wszystkiego, co spotkasz na swojej drodze. Y, dokładnie drzew, które nic ci nie zrobiły, tylko po to, aby zniszczyć jeden beznadziejny czołg, czyjś dom, który kiedyś do kogoś należał. Ale to w sumie Związek Radziecki, to wszystko jest wspólne. Jej, wysadzony. Tada, i tyle, co mogę o nim powiedzieć. Teraz się tylko nie dać zabić, nie dać zabić. Patrzcie, ile tego jest.
Fancy another foreign Russian welcome and
Niby obroniliśmy, co nie? Ale patrzcie, ile tego chłopstwa tu biegnie.
Our order was simple.
Jej, wygraliśmy.
Take the Dino and prepare the defense line for motorized infantry regiment.
Idziemy dalej, widzowie. To jest druga część i dalsza część innej misji.
As the German front line was getting closer to the critical economic regions of the country, a huge effort was underway to curtail production and evacuate the major industries. Meanwhile, the situation at the front line remained grave. Despite the stubborn opposition of the Soviet forces, the enemy still maintained the initiative, and by the twentieth of November nineteen forty-one, Rostov-on-Don was almost completely occupied by the advancing German army. The German front line was getting close to the Rostselmash territory, and time to complete the evacuation was running out.
You see, everything's dismantled. The loading's nearly over.
The Germans are approaching the plant. You have less than half an hour.
Can't you understand how important it is?
I do. That's why we're here. But we can't hold them for long. Gennady Stepanovich!
Coming! I'm sorry, but I have to go. Please understand, the equipment is very valuable.
Junior Lieutenant Kuznetsov. Junior Lieutenant Smirnov. Our job is to ensure the equipment is evacuated. On the defensive. Hold on, boys. On the defensive!
The situation is bad. Having entered the town, the Germans are advancing towards the plant, and we have no time to establish a defense. Workers are currently loading the freight train with valuable equipment and plant archives, and our main objective is to protect that train. We have established an ammunition depot at a substation, and our reserves are already waiting there for a briefing. The enemy may attack us from these directions, but our forces are concentrated at the plant's key points. The first Regiment is in position by the coal storage facilities and booster station, so you shouldn't worry about your left flank. If the enemy attacks from the plant floor, they'll be faced with a squad in position by the maintenance facilities.
The second Regiment is in position at the plant office with a couple of guns. We can't predict how things will go, so you'll have to act according to circumstances. Let me give you some advice, though. Mine all approaches to the plant floor. This will at least delay the enemy. Mines are stored at the substation. We mustn't let them destroy or capture the train. We must hold them off until the loading is complete. After that, you must escort the train to Saratov. The motherland is counting on you. Don't let us down, Junior Lieutenant.
Well, snipers and machine gunners are in positions. Dispatch your men and reinforce the weak points in your defense. Remember, time is of the essence.
Dobra, widzowie, chyba zrozumieliście, a jeżeli nie rozumiecie angielskiego, to wytłumaczę wam e, w trzech słowach.
The Germans are approaching. Use vehicles to tow guns to your positions. You will find munitions and mines in these crates.
Obronić, zabrać i uciec.
Lay mines in the expected directions of attack. And remember that the Germans mustn't get near the train.
Tada i tyle. E, tak, o co chodzi?
They will massacre the workers and we won't be able to complete the loading in time.
Obronić, mamy obronić pozycję, jak widzieliście na planie. E, musimy zabrać wszystko, co tutaj jest w magazynach, chodzi, musi być sto procent i musimy się bronić.
That's all. Let's begin.
Zrozumiałe, zrozumiałe. Więc idziemy. Ja bym wysłał kilku ludzi tutaj. To by była dobra pozycja do zajęcia. Tu bym zajął i tu, bo ja zawsze tutaj zajmowałem. Chodzi, w tej misji zajmuję pozycję tutaj, bo tutaj skumani mocni są. Pod końcówce najgorsi. Tu. Przydał mi się jeden człowiek. Tu, kto chce na ochotnika? Zaraz jakiegoś pierwszego lepszego złapiemy. A, nie udało ci się ukryć. Jesteś złapany, idziesz tu. Oficer z tobą będzie Oleg Kuznetson, czy jakiś inny. Nie podpinałem pod samochód ani pod traktor, bo mi się nie chce.
They are already here. The Germans are near the boiler house.
Albo laguje, dlatego, okej, dobra. Dobra, ty idziesz tu. A ty idziesz, bo tutaj będzie łoje, tu będzie milion czołgów, czołgów i tak dalej. To tutaj trzeba zrobić tutaj dużo. Ale nie przyzna-, ale też przyznam, że przydałby mi się tu czołg.
Is that the best they can do? They are fleeing like rats from a sinking ship.
Te działo możemy przenieść na przykład tu, o.
This was just a recon unit.
Tu będzie działo idealnie.
Soon, the main forces will arrive and things will get nasty.
A drugi czołg...
We have very little time.
Nie przejdziesz tego człowieka, nie zabijesz go? Dobra, nie zabiłeś.
Use the tank only as a last resort. This beast is the only one we've got.
Jedynie troszeczkę opóźniłeś.
If we lose it or waste the ammo, we will be left with light artillery only.
A nie jest tu jakiś czołg, e, dobra. To ty się wycofaj, ty będziesz na tyłach na razie. Już nie żyją? Już tak szybko?
Tu by się przydało działo, bo też będą jeździć. Eee, ty to może zamiast działa tu czołg położymy. Dobra, weźmy tam czołg. Yy, nie, nikt nie pisze. O kurczę. Aj, poleciało trochę. Kropla. A dobra herbata. Czy to nie jest taka ten, to jest ta słodka herbata. Muszę powiedzieć, że wolę bardziej iced tea te w Biedronce niż chodzi te. Mm. Chodzi wolę i, y, ten. Ojej, jak to powiedzieć te. Iced tea. Wolę, nie lubię, chodzi Lipton, piję czasami, ale moim zdaniem Lipton jest gorszy od tego.
The Germans are near the factory workshop.
Moim zdaniem od Liptona jest jedynie lepszy właśnie to. Bo tam co jest w tamtym, no nie jest taki dobry. Chodzi, jest taki, po prostu jest bardziej taki kwaśny.
Factory facilities have been taken by the Germans.
Nie wiem, tak mi się wydaje. O, przejęli już pierwszy punkt. Hmm. <clears throat> Z tego będą pewnie dwa odcinki. To dzisiaj macie drugą część i pierwszą... Chodzi, jak ja to napiszę. Mm. Bo to ile się nagrywa? Tyle. To ja wam napiszę tak. Pierwsza, druga część... Druga część pierwszej misji, czyli napiszę nazwę tej misji, a później napiszę, a później taka kreseczka i napiszę druga część, znaczy pierwsza część ewakuacji, bo to chyba tak się nazywa ta misja, chociaż nie wiem dokładnie. Ale misja chodzi ciekawa, ale bardzo wkurzająca, bo tutaj bardzo... Ja, ja pamiętam, jak pierwszy raz to robiłem. Jak mi tu masowo jeździły czołgi, przebiły się już przez to. W ogóle to można wykorzystać jako mięso armatnie, siadaj. No i właśnie ten. Skubani włażą już mi tu i takie ojeju, ojeju, zaraz przegram. Tutaj wjeżdżają i już się przebijają, niszczą to, zaraz mi wjadą, już mi niszczą te działa. Znaczy strzelają w nie. I właśnie, a nie możecie tym przejechać, chodzi zapako... A jakby nie mogli ten... Ej, słuchajcie, ja mogę wam wysłać kilka ochotników. Yy, dwa oddziały mogą być na ochotników, nawet mogę wam wszystkich tych ludzi wycofać i dać wam, żeby się zapakować.
They are breaking through near the boiler house.
Panie czołg, panie, panie, panie T trzydzieści cztery, co to ma być? Czy pan chce wypłatę dostać w końcu? Chcecie dostać pieniądze i... A nie, wy nie dostawaliście pieniędzy. Broni! Broń! Na tym polega twoja misja, bronienie. Niech ktoś rzuci jeszcze tym granatem na dopieczenie. Zniszczcie to całkowicie. Jest. Ten człowiek jeszcze żyje, a on ile przeżył. Ło, ja ci. Na razie atakują stąd. Tutaj nie jest tak trudno, widzowie, ale stąd jak będą przyjeżdżać masowo czołgi, bo widzieliście na mapie, jak to wygląda. Tu będą czołgi, tu będą czołgi i tu będą czołgi i to będzie wszystko maszerowało na to. Czekajcie. A pan co nic nie robi? Pan sprawdza jedynie... Oj, no, no. Nieładnie. Ej, w sumie darmowa amunicja tu jest. Czemu tego nie wykorzystałem? Halo, idziemy tu. Idziemy to wszystko zabrać. Przyda nam się, a nie wam. A później biorą i rozstrzeliwują. E, dobra, wrzuciłeś jedną ręką mu siłacz. E, zaraz, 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 zaraz. Coś mi nie pasuje, widzowie. A, dobra, już nie żyje. Ty skubany przeżył snajpera. Nie! Nie, ty masz być tu na tej pozycji, ja nie chciałem cię ruszać. Chciałem tylko, o. Chciałem, żeby oni zniszczyli tą budowę. A, bo zasłaniają wam oni.
Hold the factory office building. The Germans are preparing another attack.
Oj, zaczęło się, zaczęło się. Pierwsze czołgi już jadą. <clears throat> Pierwsze zmasowany atak czołgów. A ten ucieka, no kurczę. Zdrajca. Miałeś być mięsem armatnim, a ty uciekasz. Zdrajco. Ty kole... Koleś. No dobra, właśnie, bo się już miałem tą sterować, bo widzę, że ty nic nie dajesz. Ale dobra, tu się już ludzie tak wątpię, że przebili, ale jest jakieś ryzyko, że mogą się ten... Ale jedynie czemu ludzie się przebijają, to przez czołgi, bo one tankują, a oni muszą ten... Miny mogą porozstawić, właśnie, bo przecież ja jeju, nowe doświadczenia wciąż nie tak dużo. Ja bym zniszczył tą, to drzewo, bo to dla nich jest ochrona. Dla nas się to w ogóle nie przydaje. Więc można to zniszczyć.
Znaczy marnuję amunicję teraz, to, to, to w sumie... Yy, <clears throat> tu jest snajper? Nie, to nie jest snajper. To jest zwyczajny pan. Zwyczajny żołnierz. Szary żołnierz. W sumie nawiąz- nawiązanie, no w sumie prawda, bo to ich mundury były szare. Dobra. O nie, oni mogą się tu też przebić. O kurczę, tego nie przemyślałem. Ale skubani będą się tu bronić. Ja tak, jeżeli będą się przebijać, to wtedy wycofać to, co możemy i chronić yy, miejsców, yy, miejsca, gdzie nie są jeszcze te.
Hold the factory office building. Germans are preparing another attack.
No i znowu czołgi, no. <clears throat> Sobie wzięli na to miejscówkę, dowiedzieli się, że tam słabo im idzie, więc sobie poszli tu. Koleś. Bum. Jak ty żyjesz? Jak? Jak oni cię zniszczyli? Jak? Jak cię mogli tak łatwo zniszczyć? Dałeś się im! Za karę idziesz... Nie no, to karnym batarii, yy, karny batalion będzie dla niego. Że tak słabo, tak słabo ci poszło. <clears throat> Jesteś mięsem armatnim za karę. Nie wiem, kto, to była wasza wina, nie obchodzi mnie to. Już mnie wkurzyli. Karny batalion widać. Dobra, to w imię karnego batalionu podjedziesz pod miejsce naj... E, znaczy na razie najniebezpieczniejsze, czyli przejęty przez nich magazyn, czy fabryka. To był chyba fabryka samochodów, czy coś takiego. Albo czołgów, nie wiem. Tak to wygląda, jakby to miała być jakaś fabryka. W imię, w imię Rosji przejedź gościa. Wjedź im na chatę.
They are going to take the factory of
Nie dorwą cię. Wysadźcie się. Jej, sami się zabijają. Ej, było tu cała armia, teraz połowa ich została zabita. X D. O kurczę, no i właśnie o tym mówiłem, już lepsze czołgi wlatują. To też nam zniszczyli, no chyba se żartujecie. Chyba se żartujecie, że nam niszczą to. Czemu tak słabo, a to przecież dobre jest.
E, dobra, misja samobójcza. Trzeba coś tam... Trzeba rzucić jakieś parę... Parę tych naboi. Biegnąć! Pod kulę biegnąć, ale tylko zrzucić to, co trzeba. W imię Rosji, znaczy Związku Radzieckiego. Szybko! Rzucić! Nie gadaj, że nikt nie podbiegnie, no do jasnej... Nie, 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 dlaczego? Już mamy przegrywać? Naprawiać to! W tym jest, w tym jest, wyjdź, wyjdź ktoś. W tym musi być, w tym musi, nie powiecie, że nie jest.
The loading is only half complete. We need more time.
A, nie ma. Super, myślałem, że jest do naprawy.
The Germans are near the factory workshop.
Spróbujemy zaryzykować i spróbujemy przejść. Może skubany przejdzie. Ale skubani się przebijają. To nie będzie takie proste. Oj nie. No kurczę, dowiedział się. O skubani, pięćdziesiąt jeden procent i patrzcie, co się tu dzieje. Ojej, ja muszę kończyć, widzę, więc to tak, to pięćdziesiąt jeden procent jest teraz. Więc ja się z wami żegnam, tu macie mój kanał, tu poprzedni odcinek, a to odcinek preferowany. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!